Mahasandhi. Wielka doskonałość stanowi żywe ucieleśnienie Mahamudry, to jest wielkiej postawy. Mahasandhi, wielka doskonałość, to praktyczny pojazd praktykowania lajów. Mahamudra jest podstawą tej ścieżki, podobnie jak Samnyasa, ostatni pojazd uczniowski na ścieżce laja. Przykazanie, bądźcie zatem tak doskonali, jak Ojciec Wasz Niebieski doskonałym jest, może być credo prowadzącym adepta po ścieżce, chociaż niewielu bierze to przykazanie Jezusa Chrystusa zupełnie na serio. Kluczowe pojęcia, które wprowadzają do Mahamudry, a zarazem do pierwszej tajemnej laja jogi i pojazdu yogaciariów, to darshana, bhavana, charya i phala. Ukazują one cztery aspekty duchowej realizacji wielkiego wchłonięcia, Mahalaya. Jednocześnie owe aspekty są zarazem filarami, jak i stopniami czy szczeblami praktykowania tajemnej laja jogi jako Mahamudry. Darshana to właściwy pogląd, słuszne widzenie, esencjonalnie zaś spojrzenie. Patrzenie, spoglądanie lub widzenie to istotny sens tego filaru czy stopnia. Można powiedzieć, że jest to właściwa postawa obserwatora skupiona w wizji guru. Ćwiczenia takie jak trataka na postaci guru są wielce pomocnym wstępem. Widzenie boskości, dostrzeganie piękna wewnętrznej istoty, patrzenie z punktu widzenia zrealizowanej istoty, wszystko to pozwala wejść tam, gdzie wielkie istoty już się znajdują. Bhavana, dosłownie stawanie się, wywoływanie przebywania w siedzibie swej własnej natury. Właściwa medytacja, praktyka skupienia przynosząca błogość i zanik jakichkolwiek uciążliwości. Świat staje się zabawny. Jesteśmy w świecie jakby dziećmi, które bawią się każdym zdarzeniem. Nawet tragedie są postrzegane jako zdarzenia zabawne. Boski humor i błogość zabawy duszy wcielonej w materię. Obserwowane staje się naszą rzeczywistością. Bawimy się tą grą zdarzeń i sytuacji. Wczuwamy się w przestrzeń, wsłuchujemy się w przestrzeń i doświadczamy tej nirwany, bezbolesnego reagowania na świat i wydarzenia. Charya to głęboka świadomość duchowego posłannictwa i działalność służąca podtrzymaniu właściwego kierunku, to jest spełnieniu swej misji w życiu. Działanie i wędrówka po szlakach wytyczonych przez potrzebę spełnienia własnego celu w życiu.
Każda dusza odkrywa misję, dla której przybyła na ziemię i wypełnia swe zadanie. Ciaria to także świadome służenie dla spełnienia misji swego guru. Właściwe działanie to spełnianie swego zadania, realizacja odkrytej wewnętrznie misji życia, także wypełnianie woli lub prośby swego guru. Cały sposób życia zostaje zorientowany tak, aby służył spełnieniu duchowego posłannictwa. Phala to owoc, skutek, etap końcowy, efekt. Cóż jest owocem filarów poprzednich? Realizacja indywidualnego zadania swej duszy powoduje, że w końcu osiągamy pojęcie o celu istnienia w ogóle, a dusza wypełnia swoje kosmiczne zadanie. Powrót do domu Ojca Niebieskiego staje się możliwy, gdyż nie ma już niczego, czego spełnienie zatrzymałoby nas tutaj. Dusza nie powraca do raju, zanim nie wykona swojej pracy, zadania, którego podjęła się, zanim wyruszyliśmy we wcielenia na materialnym świecie. Całkowita wolność duszy od jej zobowiązań jest owocem ścieżki duchowej. Kultywowanie tych czterech aspektów i stopni nauk stanowi Mahamudrę. Jest to formalną praktyką adepta, a Mahasandhi, kiedy ucieleśniamy te aspekty w swoim życiu, mając bezpośrednią świadomość guru jako Iśwary. Praktyka Mahamudry obejmuje też cztery stany istnienia: siedzenie, chodzenie, jedzenie oraz wydalanie. Laya Samnyasa. Istotą procesu samnyasy w Laya Jodze, który jest podstawą dla praktyki tajemnej Laya Jogi, jest pochłaniające wyrzeczenie. Bóg tęskni za tobą całą swoją wszechmocą. Iśwara jest pierwotnym Buddą, Panem, władcą i Bogiem zarazem. Ty jesteś Jego stworzeniem. On pozostawił tobie wolność wyboru. Jeśli ty wybierzesz Pana, On natychmiast przybliża się do ciebie i przyjmuje ciebie siłą całej swej tęsknoty. Jego tęsknota powoduje, że zostajesz wchłonięty w Boga. Jest to lajam. Wolna wola jest jedyną przeszkodą. Jest to wola indywidualnego, egoistycznego życia, wola wcześniejszych wyborów i zobowiązań. Emocjonalnie jest to wola, pragnienie oddzielnej egzystencji. Tanha, wola oddzielnego życia, doprowadza nas do osamotnienia i ateizmu, do zaprzeczania istnienia Boga. Jeśli zrozumiesz to wskazanie i ciągle utrzymasz je, niwecząc wolę indywidualnego życia, natychmiast osiągniesz to, że zostaniesz wchłonięty przez Iśwarę, przez sprawy Pana.
Oddaj swe życie. Oddaj się całkowicie w ręce Boga. Zrezygnuj z siebie całkowicie. Niewielu rozumie te instrukcje, a jeszcze mniej je wypełnia. Samnyasa to przezwyciężenie lęku przed usunięciem największej przeszkody, korzenia ego, którym jest wolna wola i potrzeba oddzielnego, egoistycznego życia. Tak to renuncja ostatniego pojazdu uczniowskiego staje się dobrą podstawą do dalszego podróżowania po ścieżce. Generalnie student Mahamudry używa syntezy praktyki pierwszej klasy jogi jako swego pojazdu praktykowania, a student Mahasandhi opiera się na drugiej klasie jogi w podobny sposób. Nutą przewodnią pierwszego jest samadhi, skupienie w świetle czasu, zaś nutą drugiego jest kriya, wewnętrzne działanie, służenie z głębi serca. Chaturmara. Praktyka Mahamudry usuwa z czasem cztery rodzaje przeszkadzających sił. Owe siły to odpowiednio Skandha, Klesia, Mrityu i Devaputra Mara. Cztery aspekty oczyszczenia mogą być doskonałym wzorcem dla programu jogicznego treningu, który ma za zadanie doprowadzić do głębokiego oczyszczenia. Skandhamara, zaciemnienia pięciu składników natury psychofizycznej, bhutendrii, zaciemnienia naszego ucieleśnienia, przeszkody ciała i cielesności. Klesia, zaciemnienia splamień emocjonalnych i namiętności, zaciemnienia z natury pasji i pożądań. Mrityu, zaciemnienia przeszkadzające mocy śmierci, zaciemnienia popędu do śmierci i lęku przed utratą życia, który jest złudzeniem wynikłym z oddzielenia. Devaputra, zaciemnienia boskiej dumy i żądzy, zaciemnienia wynikłe z boskich pragnień i boskiej tęsknoty oraz z poczucia własnej boskości, typu jestem lepszy od innych, bo się duchowo rozwijam. Mara to coś jakby ucieleśnione zło, zatem oczyszczamy się od skażeń wiodących do piekła, oczyszczamy się od złego. Cztery rodzaje kuszenia pochodzą od czterech rodzajów zanieczyszczeń, które należy pokonać i usunąć, korzystając z odpowiednich filarów Mahamudry. Owoce darsiany. Najwspanialszym owocem darsiany jest pojawienie się czterech boskich cnót, zwanych Brahmaviharą. Mamy tu na myśli Maitri, przyjaźń, Karunę, sympatia, Mudhitę, radość i Upakszę, tolerancja. Brahmavihara pojawia się spontanicznie jako skutek praktykowania połączenia z własnym guru poprzez proces zwany darsianą.
Rozumie się więc czasem, że Brahmavihara jest początkowym stopniem realizacji Mahamudry. Zdolność do pozostawania w świadomości własnego guru jest także pierwszą siddhi, która otwiera bramę do pozostałych mocy jogicznych. W pojeździe jogaciariów aktywizowane są cztery sposoby działania będące oznakami bycia sadguru, czyli kompetentnym przewodnikiem duchowym. Właściwości te są pielęgnowane pośród wszystkich aciariów laja jogi. Mamy tutaj uspokajanie, zdolność do wyciszania i niesienia ukojenia potrzebującym wsparcia aspirantom ścieżki, wzbogacanie, zdolność dawania tego, co potrzebne, tego, co jest aktualnie na czasie, dawanie z natchnienia, kontrolowanie, zdolność do panowania nad sytuacją i władza nad dziejącymi się procesami przemiany, unicestwianie, zdolność do niszczenia, rozbijania ego i jego powłok, rozpoznawanie kanałów i chwytów ego. Z czasem praktykowania sama obecność yogaciari będzie dokonywać tych czterech przekształcających działań wobec żarliwych adeptów ścieżki duchowego rozwoju. Realizacja Mahamudry. Mahamudra zwana jest najwyższą postawą lub wielką pieczęcią. Ten wielki, praktyczny gest opiera się o wyrzeczenie sanyasina. Mahamudra przynależy do Adwajty, do szkoły świadomości niedualnej, a więc anielskiej, dewaicznej. Jedność czystej aktualnie świadomości z jednej strony, a wyswobodzenie się z uwarunkowań przeszłości z drugiej strony daje gwarancję powodzenia w tego rodzaju ścieżce praktykowania. Uświadomienie natury przestrzeni energii Akasia praktykowane w Kriya Jodze jest też potrzebne. Owoce ścieżki zwanej Mahamudrą przychodzą poprzez praktykowanie z użyciem pomocnych środków realizacji czy urzeczywistnienia Mahamudry. W szczególności wyróżniamy trzy pomocne środki tego tajemnego pojazdu praktykowania. Mudra to postawa, a w szczególności gest, który wyzwala mocą boskiego wzoru pewien szczególny nastrój czy energię niebios. Gest wytwarza nastrój, który jest potęgą niesionej wibracji ducha. Każdy niebiański wzór posiada specyficzne gesty wytwarzające energetyczną wibrację wolności i miłości. Mudra zawiera w sobie asanę jako swoje tło. Gesty lub ruchy dłoni czy ułożenie nóg także są zawarte. Opanowanie siadu zwanego lotosem jest potrzebne do praktykowania większości mudr. Mudra pieczętuje ciało i serce, chroniąc je przed skażeniami.
Mantra to dźwięk, potęga słowa mówionego, wibracja świętej frazy, moc słowa błogosławionego przez guru w chwili inicjacji. Nigdy nie należy intonować mantr bez błogosławieństwa swego guru i bez instrukcji usłyszanej na własne uszy. Praktykę mantr można przekazywać wyłącznie ustnie. Pracę z dźwiękiem dzieli się na trzy aspekty. Śabdha to dźwięk wibrowany z pomocą własnego głosu, artha to słowo kontemplowane w myśli, zwykle w rytmie oddechu, zaś pratyaya jest odbieraniem echa, odbicia rezonansu z głębi wnętrza, odczuwaniem po głośnej lub mentalnej praktyce. Najważniejsza praca to głośne wibrowanie i milczące odbieranie. Yantra symbol lub znak o ściśle określonym działaniu, który służy do ogniskowania spojrzenia lub wyobrażania. Wizualizacja znaku mocy przynosi ochronę dla umysłu i ciała. Yantra jest symbolem domu niebios, symbolicznym kluczem do uruchomienia pewnej duchowej mocy czy właściwości. Istnieje cały pokaźny zbiór jogicznych, tajemnych znaków mocy o rozmaitym oddziaływaniu. Mudra, mantra i yantra odnoszą się odpowiednio do trzech bram ludzkiej istoty, którymi odpowiednio są ciało, kaja, mowa, wak i świadomość, citta. Hum. Himalaya Swami.